Siemanko, witam Nadinka. Dzisiaj gramy w Minecrafta, więc jeśli się wam film spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie. No i dobra, ogólnie dawno w sumie nie nagrywałam już tej serii. Yy, z miesiąc? To co najmniej. No i dobra. Nie pamiętam, co ostatnio budowałam, chyba ten basen. Nie wiem. Yy, dobra. Ale dzisiaj co robimy? Dzisiaj takie, takie dziwne coś. Yy, tylko nawet nie pomyślałam, gdzie można to zrobić. Ale ja bym chciała, żeby to było właśnie gdzieś tutaj. Bo bym chciała, mm, żeby to było... No gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie? Dobra, najpierw może po prostu uszykuję rzeczy. Yy, I to będzie taki jakby lasek i tak, tak, taki tam domek. I kiedyś bym chciała tam zrobić kopalnię i żeby tak się schować na przykład do tego domku. No, takie coś. Yy. Dobra, to będzie fajne. Yy. To. Yy. Mm. No i dobra. Drzwi będą takie. I dobra. Ups. Yy, teraz te drzewka. Kurde, ja ich nie, odró- nie odróżniam. Dobra, na pewno jeszcze chcę to i... Yy. No i dobra, idealnie w sumie nawet rzeczy tutaj mi starczyła. I, I co teraz? Gdzie to będzie? To będzie... No dosyć daleko właśnie. Kurde, żebym ja nie, nie zgubiła się czasem. Nie. Już się zgubiłam. O, dobra, tutaj jestem. Okej. Ej, a jak wiesz, robiłam tutaj ten most? No to most jeszcze będę musiała zrobić. Yy, dobra.
Dobra, tutaj. Ej, i tutaj jest już jakby zejście do kopalni chyba. Tak, więc... Okej. Kurde, już tutaj ten noc się robi, ale mi się nie będzie już chciało ten iść. To... Dobra. Zacznę od może tego domku. Yy, I on będzie taki dosyć mały. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. Tutaj też chcę na pięć. Mm. Dobra. Yy, I... Ej, ale w sumie... Ej, a to co to tam jest? Lawa? A, myślałam, że wioska. Ej, a w sumie bym mogła nawet wioskę zabudować. Yy, okej. Jakby to będzie tak trochę odstawać. Kurde, zapomniałam o oknach, ale w sumie tutaj chyba nie będę robić. Kurde. Idź stąd. Idź stąd. Nie, żeby on tutaj tylko ten. Idź z daleka stąd. Nie, no ile on ma tego życia? Nie, nie chcę mi się w sumie. Eee.
Dobra. Nie. Nie. Idź stąd. Rozumiesz. O, a bo to był ten. Okej. Teraz z tego. Prawie tych drzwi nie widać, ale okej. Okay. Dobra, tutaj muszę poprawić, bo ja robię tak bez dachu jakby. No znaczy dach jest, ale nie taki. No. Teraz tak pomyślałam, tylko nie wiem, czy to wyjdzie. Żeby to tak jakby... A to musi aż tak ten? To to nie, to nie. Chyba że tak jakby z boku. Mm, no w sumie może być. Chyba że nie, ja wiem, ja wiem, jak można to zrobić lepiej. Dobra, dobra, dobra. Yy.
No proszę, niech tam wleci. O! A to... Aha. No to śmiesznie. To było wcześniej, czy ja dopiero teraz to zauważyłam? Jakby... Nie. A chyba, że... No jakby nie wiem. No dobra. Kurde. Się przestraszyłam. Kurde. I czemu ja w ogóle nie mogę te... No czemu? Nie. Dobra. Mhm. Okej. Dobra, później tam. Mhm. Dobra. E, okej. Okay. Tutaj jeszcze zrobimy, postawimy drzewko. I tutaj jeszcze. Mhm.
Jakby... Dobra. Boże. Idź mi stąd. Nie no, co ja mam zrobić? Nie no. Mm. Mm. Jakby to tak zrobić.
Yy. No. Jak się przestraszyłam! Nie, one wypływają, no. Się cieszę. O, a, już po nich. Fajnie. Ja nie wiem, co one robią. Dobra. Mm. Okej. I teraz... Nie, dobra, lepiej nie. Nie wiem w sumie. Nie, drzewo się pali. A no to w sumie niech się pali. Dobra.
Nie. Mm. Bo czemu te drzewa? O! Ono? No już wyrosło. Dobra, to trzeba poczekać. Ile czasu? Ja nie wiem. Jeszcze bym tutaj takie zwierzątka jakieś dała. Tylko żeby nie przesadzić. Bo jakby... No ja często przesadzam z tymi postaciami, więc... Yy... Ja ją przywołuję, tylko nie sam... Yy, tak, mam bardzo fajne yy, pomysły. Dzień dobry. Ciekawe, co on by mi zrobił. Nie, dobra, tak na serio to nie. Um. O, kluski. O kurde. Chodź, chodź, chodź. Tylko końka. Um. Chodź. Chodź, ja cię lubię, ja cię lubię. Yy, tylko ty musisz być gdzieś indziej. Bo to jest właśnie ten. Ta chowanie się. A ten koń to chyba może mi coś zrobić. Nie wiem w sumie.
O. A w innym odcinku mogę zrobić, yy, jak buduję stajnię dla koni zombie, bo już dla zwykłych koni budowałam. Tam. Po co mi te kozy? Nie wiem. Kiedyś się też im coś innego zbuduję, więc... A w środku, w środku nic nie będzie w sumie oprócz łóżka. Nawet nie robię podłogi w sumie. Albo robię jednak. <laughs> Albo to jest ten, dobra. Naprawdę. Naprawdę. Jeszcze tam, gdzie ta woda była. Naprawdę. Naprawdę. No jeszcze mi drzewo zabrali. A im co? A tam co robi w ogóle e, ten koń szkielet? E, dobra, trzeba odbudować. Dobra. Już tam. Nie, bo to jeszcze ściany trzeba. Nie. Nie, nie, nie.
Okej. Dobra, w sumie wypuszczę już tego konia. <laughs> O. Yy. Łóżko. Dobra, i skrzynię. No jakby sobie przyozdobię tutaj. Trochę działa. Jak jest zajęte? Jak jest zajęte? Co tutaj ktoś jest? O. Jakby. Jakbym zrobiła teraz tak. Aha, dobra. Mm. I na wszelki wypadek na kiedyś. Dobra.
E, oprócz tego, że nie ma tam tego drzewa i te jeszcze nie wyrosły, to okej. No ale tam będzie, więc w następnym odcinku pokażę. I efekt końcowy prezentuje się tak. Spokojnie, tylko że tutaj nie będę cały czas. Zrobię im domek później. Więc no. Mogę jeszcze pokazać. W sumie tutaj jeszcze o, tak się prezentuje efekt końcowy. Więc jeśli się Wam podobało, to stawcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał.